Ten film będzie zbiorem informacji dotyczących możliwości spieniężenia styków srebrnych, ale nie tylko. Skupujemy wszystkie inne materiały zawierające metale szlachetne. Listę przykładowych materiałów, które skupujemy, znajdziecie Państwo w opisie tego filmu. Film w tle to przykład styków sprzedanych wysyłkowo. Wykorzystaliśmy go, aby pokazać, jak wzorowo zapakować i zabezpieczyć paczkę. Na początku o tym, jak dokonać sprzedaży. Jeśli jesteś naszym nowym klientem, najlepiej najpierw zadzwonić w celu ustalenia szczegółów transakcji oraz ceny za sprzedawane przedmioty. Następnie zapraszamy do sprzedaży stacjonarnej we Wrocławiu przy ulicy Żernickiej dziewięćdziesiąt dwa. Dla klientów z całej Polski udostępniamy wygodny skup wysyłkowy. Paczkę można nadać na własną rękę lub skorzystać z naszego kuriera. My współpracujemy z firmą U P S. Wystarczy, że klient przekaże nam informacje dotyczące danych odbioru oraz gabarytów paczki. Dodatkowo na życzenie klienta możemy przesłać nasz formularz przyjęcia towaru do analizy, będący potwierdzeniem rozpoczęcia procesu sprzedaży. Każdą paczkę ubezpieczamy na kwotę będącą przewidywaną wartością sprzedawanych towarów. Następnie wysyłamy na maila etykietę, którą należy nakleić na paczkę. Kurier odbiera przesyłkę zazwyczaj następnego dnia, a dostarczana jest do naszej firmy kolejnego. W przypadku wysyłki paczki na własną rękę zawsze prosimy o dodanie karteczki ze swoimi danymi kontaktowymi. Później, w zależności od tego, jaką postać ma wysyłany materiał, poddajemy go niezbędnej obróbce lub przekazujemy bezpośrednio do analizy. Jak przebiega proces skupu styków nieodpalonych, opowiadamy w filmie, do którego w tym momencie pojawił się link. Pieniądze wypłacamy stacjonarnie w gotówce lub przelewamy na rachunek bankowy po wykonaniu analizy. W przypadku sprzedaży wysyłkowej, kiedy znamy już dokładną zawartość metali szlachetnych w otrzymanym materiale, wysyłamy podsumowujące rozliczenie na maila. To jest moment, w którym klienci wysyłają nam swoje dane do przelewu. Tematem budzącym spore zainteresowanie jest obrót produktami inwestycyjnymi. Prowadzimy skup i sprzedaż złotych i srebrnych monet i sztabek z możliwością wysyłki lub odbioru stacjonarnego u nas w firmie. W przypadku chęci sprzedaży nam złota inwestycyjnego mogą Państwo spodziewać się cen około jednego do półtora procent powyżej spot. Srebrne monety bulionowe skupujemy około osiem do dziesięciu procent powyżej spot. Prowadzimy również sprzedaż złota i srebra inwestycyjnego pochodzącego bezpośrednio z renomowanych mennic. Link do naszego sklepu internetowego oraz profilu na Allegro znajdą Państwo w opisie filmu. Zakupione towary możemy wysłać lub przekazać osobiście w naszej siedzibie.
Zachęcamy do sprawdzenia naszych aktualnych cen i czasu oczekiwania. W razie jakichkolwiek pytań zapraszamy do kontaktu pod numerem sześćset trzy siedemset dziewięćdziesiąt zero trzydzieści dziewięć lub mailowo pod adresem biuro małpa sefina kropka p l.